Zodiak bogiń. Starożytne zwoje przepełnione są cenną mądrością. Dawniej wierzono, że każdym znakiem zodiaku opiekuje się określona bogini. Drogi czytelniku, dziś przedstawiam Tobie artykuł Zodiak Bogiń, który udzieli Tobie odpowiedzi na pytanie, kto jest Twoją magiczną opiekunką. Baran. Bridget, czyli bogini uwielbiana w Irlandii. Jej imię oznacza jasna oraz wywyższona. Jest boginią ognia, światła i ciepła oraz mistrzynią wszelkich sztuk, a szczególnie magii. Ma przydomek boski kowal, ponieważ potrafi użyć ogień w celu stworzenia magicznych przedmiotów. Barany, proście Bridget o użycie jej boskiego ognia, by zwiększyć inspirację, siły do działania oraz zharmonizowania energii. Byk. Hator, tej ukochanej bogini Egipcjan, oddawano cześć bez względu na status społeczny. Była boginią miłości, radości, płodności, a także witała zmarłych po śmierci. Kobiety prosiły ją o płodność oraz łagodny przebieg porodu. Byki mogą poprosić Hator o przywrócenie szczęścia w życiu, radości z najmniejszych rzeczy, pięknej miłości, płodności, owocnego porodu oraz spokojnej śmierci. Bliźnięta. Iris, ta skrzydlata bogini Olimpu, była pośrednikiem między bogami a ludźmi. Z ogromną prędkością niosła przesłania z jednego krańca świata na drugi. Przybierała też postać tęczy. Bliźnięta powinny prosić Iris o zesłanie zrozumienia danej sytuacji, błogosławieństwo i bezpieczeństwo podczas podróży oraz szczęście i dobre nowiny. Rak. Artemida to siostra bliźniaczka Epale, boga słońca. Była boską łowczynią i boginią księżyca. Proszono ją o ochronę oraz pomoc kobietom podczas ciąży i porodu. Artemida cechowała się posiadaniem najpotężniejszej magii, tak zwanej magii księżycowej. Raki, poproście Artemidę o użycie księżycowej magii dla rozwiązania waszego problemu, zrównoważenia energii, zlikwidowania częstych zmian nastroju oraz zapewnienia dobrego snu. Lew. Sechmet, imię jednej z najstarszych bogiń Egiptu, oznacza moc i uważano ją za potężną istotę. Sechmet była wojownicza, zacięta i mściwa, więc drżało przed nią każde zło. Lwy mogą prosić Sechmet o ochronę przed negatywną energią, dodanie sił, odwagi i wsparcie w osiągnięciu celu.
Panna. Persefona w śmiechu tej pięknej dziewicy zakochał się Hades i porwał do podziemi. Persefona regulowała pory roku. Udawała się do zaświatów w równonoc jesienną, a powracała w równonoc wiosenną. Panny mogą prosić Persefonę o pomoc w sytuacjach nawet beznadziejnych, by przywróciła im nadzieję oraz pozwoliła przetrwać gorszy okres i na nowo cieszyć się życiem. Waga. Izyda była pewną siebie, mądrą, idealną żoną Ozyrysa i kochającą matką Horusa. Magia i uzdrawianie to były jej największe atrybuty. Słynęła z opiekuńczości, miłości do wszystkich ludzi oraz tego, że wysłuchiwała próśb swoich wyznawców. Wagi, proście Izydę o dodanie sił, mądrość lub wskazanie właściwej decyzji. Można prosić ją o użycie magii dla rozwiązania waszego problemu, zrównoważenie emocji lub uzdrowienie. Skorpion. Morrigan, ta bogini wojowników, krążyła nad polem bitwy pod postacią kruka lub wrony i decydowała, kto zakończy bitwę żywy, a kto umarły. Znalezienie czarnego pióra uważane było za znak z zaświatów. Jest niezwykle tajemnicza i udostępnia swoją magię tylko nielicznym, którzy na to zasłużą. Jeżeli cię wspiera, to możesz czuć się wyróżniony. Skorpiony mogą prosić Morrigan o wsparcie podczas walki, konfliktu, by zakończyć go zwycięstwem, a także wtedy, gdy pragną odkryć jakiś sekret. Strzelec. Atena symbolem tej bogini mądrości jest sowa. Atena jest sprawiedliwa, odważna i potężna, więc będzie walczyć tak długo, aż dobro wygra ze złem. Strzelcy, proście Atenę o odwagę, usunięcie lęku, zapanowanie sprawiedliwości, otrzymanie mądrości oraz ochronę przed złem. Koziorożec. Freja czasami przybierała postać sokoła i była patronką magii oraz czarownic, a także płodności, miłości i posiadała moc zabierania sił wrogom, a następnie przekazywania ich własnym wojownikom. Koziorożce mogą ją poprosić o obronę, zyskanie mocy, wytrwałości i by wsparła ich w dążeniu do celu. Proście ją o odniesienie sukcesu w danym projekcie i szczęście w życiu. Wodnik. Mewe była boginią i królową wróżek. Cechowała się wdziękiem i potrafiła w magiczny sposób odurzać ludzi, by zyskać ich przychylność. Maeve jest ambitna, przebiegła i używa wszelkich środków, by nie osiągnąć swoje zamiary. Wodniki mogą prosić Maeve, by obdarzyła ich magiczną siłą perswazji, zniewalającym urokiem, przebiegłością i szczęściem w celu osiągnięcia zamierzonego efektu. Ryby. Jemaja bogini wody, na którą mówiono matka ryb.
Jest biegła w uzdrawianiu, zsyła płodność i patronuje podświadomości, kobiecości oraz ognisku domowemu. Była wzywana na pomoc przez rybaków, by zapewnić bezpieczny i obfity połów. Ryby, wzywajcie Jemaję, waszą zodiakalną matkę, by uzyskać błogosławieństwo we wszelkich sprawach związanych z wodą, wzmocnić intuicję, wrażliwość, a także osiągnąć każdy cel. Jemaja jako kochająca i współczująca matka zrobi wiele, by niech wam pomóc. Wróżbita Łukasz Wencka.